Witam Was serdecznie w ten świąteczny dzień przed kolacją u mnie wigilijną. Pewnie Wy już w trakcie. Chciałem dzisiaj taki krótki filmik nagrać, tylko oczywiście wraz z życzeniami, przepraszam. Na temat, jaki chciałem poruszyć, to jest dieta w czasie świąt, szczególnie kolację wigilijną. Co jeść? Czy możemy sobie pozwolić, my trenujący, ćwiczący cały rok, dbający o formę, o dietę? Nie będę tutaj przynudzał zbytnio. Powiem Wam tylko, jak ja to robię. Jeżeli miałem przed sobą jakieś zawody kulturystyczne, no to wiadomo, jak wypadały w lutym, w marcu, czy tam w kwietniu, to już raczej starałem się już pilnować się diety albo chociaż delikatnie z tą kolacją wigilijną. Ale teraz nie mam przed sobą najprawdopodobniej zawodów i w najbliższym krótkim czasie i zamierzam po prostu dzisiaj sobie zjeść tak, jak będzie to przyrządzone na stole, czyli to, co będzie, to będę zjadał, nie będę liczył kalorii, nie będę, tak już od dawna nie liczę, nie będę patrzył, czy to się z tym nie kłóci, czy pierogi mogę zjeść takie, czy uszka mogę zjeść, czy mogę zjeść dużo ryby, czy jej nie mogę zjeść, czy mogą być ziemniaki, czy nie, czy może być makowiec, czy inne ciasto, czy nie. Po prostu będę dzisiaj jadł. I moja taka rada dla Was, jeśli trzymacie formę cały rok, pilnujecie się z dietą, naprawdę dbacie o to, żeby jeść zdrowo, nie macie przed sobą zawodów kulturystycznych, robicie to dla siebie, dla własnej formy, to nie fisiujcie pawiana, że ja tak się wyrażę, zawsze mojej córce tak mówię, nie fisiujcie pawiana. Zasiądźcie dzisiaj do kolacji wigilijnej z rodziną, zjedzcie, co jest na stole, nie szykujcie sobie posiłków z waszej diety, nie kombinujcie z pudełkami, nie siadajcie gdzieś z boku z pudełkiem, w którym macie swoje jedzenie i warzywa. Po prostu zjedzcie normalnie, dzisiaj normalnie, jak się to je tradycyjnie na święta i tyle. Mamy 360 kilka, zależy, które dni świąteczne odliczyć jeszcze, ponad 350 dni, w których możemy trzymać dietę, robić ciężki trening, robić cardio i naprawdę nic się nie stanie złego, jak dzisiaj sobie normalnie zjecie, na co macie ochotę, co jest na wigilijnym stole.
Co do jutrzejszego dnia, ja mam taką zasadę, że czasem jeszcze troszkę tam jakieś ciasto czy coś sobie podjem, ale już raczej nie świruję. Ale w dzień dzisiejszy zamierzam normalnie zjeść, bez jakichś oporów, bez robienia z siebie wariata w ten dzień, w cudzysłowie wariata, bo to nie jest wariactwo trzymać dietę, ale dzisiaj naprawdę możemy zjeść normalnie, jak wszyscy, cała rodzina. Chyba mówię, że ktoś ma zawody, jest już na takim etapie, że musi pilnować wszystkiego na 100%, to ja to rozumiem, że wtedy no jakoś gdzieś tam jakiś posiłek z tego stołu można zjeść, niektóry już nie. Chyba że ktoś sobie cheat meala takiego zrobi, <laughs> tak zwanego nawet w święta. Ale to mówię tylko w skrajnych przypadkach zawodów, gdzie już zawody są tuż, tuż. W innym wypadku jedzcie normalnie, cieszcie się tym dniem, cieszcie się tym, że możecie jeść ile chcecie, do woli. Oczywiście nie przesadnie, żeby nie pęknąć i nie wylądować w szpitalu z przejedzenia, bo to jest popularne, ostatnio słyszałem w Polsce, żeby odwiedzić trzy najbliższe swoje rodziny i trafić, kurde, do szpitala, bo się pod korek jadło. Zjedzcie z rodziną wszystko, nie odmawiajcie niczego, zjadajcie z każdej potrawy po troszkę i tyle. Zjedzcie sobie ciasto, jak będzie coś słodkiego, nic się nie stanie. Mamy mnóstwo dni w roku, żeby zrobić formę, a ten jeden dzień potraktować jako ładowanie swojego organizmu. Nie można popadać ze skrajności w skrajność, że nie dojadamy, czy tam nie pozwalamy sobie na nic, a niektórzy sobie pozwalają na wszystko cały rok. Złoty środek musi być. Także żyjmy dzisiaj świątecznie, nawet my kulturystycznie nastawieni do swojej pasji, do swojego życia, tej drogi kulturystycznej, bez względu czy startujecie w zawodach, czy nie. Na koniec chciałem Wam życzyć wesołych, zdrowych, spokojnych świąt w gronie rodzinnym. Nie poruszajmy dzisiaj przy stole żadnych niepotrzebnych tematów, takich jak polityczne i tak dalej, gdzie moglibyśmy przypadkowo się przy stole pokłócić. Rozmawiajmy o miłych rzeczach, rozmawiajmy o sobie, pytajmy siebie nawzajem, jak ten rok nam minął. Pośmiejmy się, poglądajmy Kevina, czy co tam będzie w telewizji. Na luzie, na spokojnie, bez emocji, bez spięcia. Tak po prostu świątecznie, wigilijnie. Z lekkim wieczornym przemyśleniem swojego życia, swoich postępowań, taką refleksją. No i jeszcze, oczywiście ja jestem wierzący, no nie wszyscy są i to nie jest nic złego, ale czy mając w sercu Boga, czy po prostu rozmawiając z samym sobą, czy z własnym Bogiem, Troszkę tej refleksji wieczorkiem się zawsze przyda w ten dzień, aby kolejny rok był lepszy w naszym wykonaniu, bo zawsze można coś poprawić. No i oczywiście życzę Wam w te święta dobrej formy na przyszły rok, ale to pewnie jeszcze będę składał życzenia noworoczne. Dzisiaj życzę Wam zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt, dobrego jedzonka, miłej atmosfery i pamiętajcie, ćwiczymy, żeby być zdrowi, trzymać formę i żeby sobie dzisiaj właśnie pozwolić na mnóstwo pierogów. Trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich moich subskrybentów. Cieszę się, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że pomagam Wam, że czerpiecie ze mnie chociaż cząstkę, każdy coś dla siebie wyciągnie. Mam nadzieję, że z wielu materiałów właśnie żeście coś wyciągli dla siebie, czy do treningu, czy do diety. Cieszę się, że mogę być potrzebny. 28 lat trenuję, więc chciałbym już teraz powoli być na takim etapie przekazywania wiedzy młodym, ale także jak widać 40-50-latkowie pytają mnie o poradę i fajnie, cieszę się, że mogę być potrzebny, bo chyba bardziej mi na tym teraz zależy niż na osiąganiu jakichś wielkich szczytów, choć jeszcze chciałbym wystartować w zawodach. Moje serce jest kulturystyczne, więc ciężko mi o tym zapomnieć. Zdrowych, wesołych świąt. Trzymajcie się.